I couldn't help it. I had to see you again. Can't understand it. Just wanna feel you again.
Yeah.
Cześć wam, tutaj TheBlackFreaker i co jest coś, to coś jest takiego jak luźna pogadanka na temat, co będzie na kanale i no, czyli taki luźny obiadek, ja bym to powiedział. Skończyliśmy już serię z Mount & Blade. Zacznie się niedługo seria z Panzers i no i zacznę ją z nowym użytkownikiem po części. Na pewno będzie też sezon drugi z Mount & Blade'a, ale multiplayer. Będzie to pogrywajka z użytkownikami, na przykład tutaj Frezerowem, Hajdukenem i wami. Zapraszam was na oczywiście na ten sezon. Będzie on na pewno lepszy niż ten chwilowy, no ten teraźniejszy. No i co by tu więcej, no wybudowałem się tutaj, będę się tutaj schraniał przed najazdem zombiów i tych innych szkaradnych złodziei dusz. Co my na razie będziemy robić? No chwilę, to jest taka luźna pogadajka. I po części też mam do was lekką prośbę, co się będzie działo. Jeżeli macie chęć ze mną zagrać w jakąśkolwiek grę, byle nie Steam, to bardzo chętnie zapraszam, no, bardzo chętnie proszę o jaką taką, poproszę o zapro czy coś takiego. Zagramy to razem, będzie to wstawione na scenę yty, będzie zawsze trochę milej i no i cóż, no co się tu będę więcej rozgadywał, no zawsze to jakiś plus dla was i dla mnie i zawsze będziecie mieli też udział w mój kanał, nie? No i to jest taki lekki support i dla mnie, i dla was, więc no cóż, to tyle. Miłej gry i w ogóle tam wam życzę. W ogóle przez to, że nie było tak naprawdę odcinków święta, chciałem wam trochę, no, które były, no trochę spóźnione, ale no szczerze, miłych świąt i w ogóle tak ogólnie, bo chciałem sobie poprawić teraz nastrój, ale no cóż, w każdym razie nie nagrywałem, więc chciałem wam tak poza tym powiedzieć, żeby wam się miło czas spędzało z rodziną, mimo iż święta już minęły.
No i cóż, no ja tu sobie będę spokojnie kopał. No i to będzie już powoli koniec, więc trzymajcie się, cześć i pa pa.